Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, jestem Pakutek zero jeden i zapraszam Was na coroczny unboxing y, śnieżnej kuli z eventu. Dzisiaj tą kulę honorowo pierwszy raz będzie otwierać moja narzeczona, która ma większe szczęście niż ja. Także jak widzicie, kulka jest do odebrania. Mam siedem i pół tysiąca golda, nie wiem, czy będziemy otwierać dalej, zobaczymy. Zobaczymy, co wypadnie, jeśli wypadnie dziesiątka, no to może otworzymy jeszcze sobie boksy za, za golda, zobaczymy. Proszę bardzo, moja żonko, chodź przywitaj się, kurde, ej.
No, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Serdecznie, z tej strony kebab jeden dziewięć dziewięć osiem.
<laughs> Tak.
No, climb, no. Affirmative. Kliknij na środek. I open. Uwaga. Oby, jak ci wyleci Lion, nie? Tu moja narzeczona wygrała Kampf Pan projekta K P Z u mnie, więc może i wyleci Lion. Niemożliwe, ej. To jest, to jest niemożliwe. <laughs> Kurwa. A wiesz, że ten człowiek jest najrzadszy z tej kuli? Tam jest jakiś mały procent szans, że on wyleci, ej. Wow. <laughs> No to jego nie miałem, no to golda nie dostałem za, za niego, bo go nie miałem. Wow, ej, no Liona powiem szczerze, bardzo chciałem, bo ja go, no, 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 no nie miałem go. To jest jedyna dycha, która mi brakowało z tej kuli. No proszę, patrz, nie miałem go, nie mam kamuflażu na nim. No także dziękuję Ci bardzo, kochanie, moje najdroższe, za wydropienie czołgu. No i to byłoby na tyle. Dzisiaj nie będę przedłużał. Więc dziękuję za oglądanie i do następnego.
Żegnamy się bardzo serdecznie.
Dokładnie, żegnamy się bardzo serdecznie i do następnego. Widzimy się na streamie. Na razie.